Cześć, tu Renata. Reprezentuję Koło Gospodyń Wiejskich Leliwianki. Dzisiaj mam do opowiedzenia Wam bardzo ciekawą i zapomnianą historię, o której myślę, że niewielu z Was wie i pamięta. Po pierwsze, zacznijmy od tego, jak powstała nasza wieś Leliwa. A to bardzo ciekawa historia, ale po kolei. Zacznijmy teraz od tego, jak powstała wieś Leliwa. Leliwa jest to herb szlachecki, którym przypisywane jest wiele rodów. Jednak na naszych tutaj terenach klonowskich liczni byli Tarnowscy i to oni właśnie założyli wieś o nazwie Leliwa, o nazwie swojego herbu. Być może uważali, że jeżeli nazwią tak wieś, to wszystkie ziemie klonowskie będą przypisane im. Dzierżawcy ziem zmieniali się wielokrotnie, lecz pozostałością po Tarnowskich jest istniejąca do dnia dzisiejszego wieś Leliwa. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Mamy już omówione powstanie wsi Leliwa, a jestem ciekawa, ilu z Was wiedziało o tym, że we wsi Leliwa na przełomie wieku osiemnastego istniała huta szkła. Jest to bardzo ciekawa i niezwykła historia. Huta szkła w Leliwie należała do niewielkich hut szklanych zakładanych w okresie nowożytnym na terenie Niżu Polskiego. Na ziemi sieradzkiej były bardzo dogodne warunki do wytwarzania szkła, zwłaszcza w części południowej, czyli no między innymi u nas. Sprzyjało temu bardzo duże zalesienie, jak i dobra dostępność piasku. Produkowano głównie naczynia do przechowywania, ale również tafle szkła, które zostały wykorzystywane później do produkcji okien. Produkcja zaspokajała potrzeby lokalne, natomiast z czasem również część wytwarzanej, wytwarzanego szkła była eksportowana. Ten eksport głównie był prowadzony na Śląsk. Huta szkła niestety nie przetrwała. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku huta szkła spłonęła.
Dogodne warunki do produkcji szkła na Leliwie zostały wykorzystane jeszcze później. W dziewiętnastym wieku y, powstała kolejna huta, która mogła zatrudnić nawet trzysta osób. Y, niestety ta huta również nie przetrwała próby czasu i jak się okazuje, w tym momencie na tym terenie nie mamy żadnych śladów po obecności y, huty szkła. Jedyne y, informacje, jakie możemy uzyskać, to te y, z dawnych jakichś ksiąg lub też innych zapisków y, pisarzy. Kochani, także widzicie, że nawet w takiej małej wsi Leliwa możemy odkryć wspólnie pewne rzeczy zapomniane. Mam nadzieję, że chociaż trochę Was zaciekawiłam i może ktoś jednak skusi się poszperać w dawnych archiwach czy innych dokumentach. Ja dziękuję Wam za to spotkanie, żegnam się z Wami i do zobaczenia. Pa, pa!